Podcast Odsłuch. Trochę o dźwięku, trochę o sprawach społecznych, o tym, co po prostu ważne. Rozmowy, komentarze, wywiady. Zaprasza Alan Grinde i goście.
Dzień dobry, witam w pierwszym odcinku podcastu Odsłuch. Dzisiaj moim Państwa gościem jest Piotr Sawicki, dziennikarz T V P trzy Warszawa, autor, pomysłodawca programu Eksperyment Empatia.
Dzień dobry.
Eksperyment Empatia to bardzo ciekawy program społeczny, który według mnie odbiega od takiej typowej rozrywki czy sensacji związanej z telewizją, ale uczy nas społecznie i pokazuje właśnie nasze społeczeństwo, jakie jest w sytuacji różnych zagrożeń.
Bo absolutnie nie jest to program rozrywkowy. Ja bym powiedział, że jest to program edukacyjny, który ma nas nauczyć, jak zachowywać się w trudnych sytuacjach. Wybrałem trzynaście różnych zagadnień, moim zdaniem ważnych społecznie i postanowiłem sprawdzić, jak zachowujemy się jako społeczeństwo, kiedy, kiedy obok nas dzieje się coś takiego, jak widzimy pijanego kierowcę, który wsiada do samochodu lub ktoś prosi nas o, o pieniądze. Natomiast ten eksperyment jest tylko punktem wyjścia do rozmowy z ekspertami o tym, jak reagować tak, aby było to dla nas bezpieczne, jak być uważnym na innych, abyśmy też potrafili dzielić się tą empatią, więc w tej nazwie eksperyment empatia większy ciężar tutaj kładę na empatię. Eksperyment jest tylko dodatkiem, punktem wyjścia.
To jest bardzo ciekawe, ponieważ empatia teoretycznie według badań Uniwersytetu Virginia jest takim elementem naszego wewnętrznego oprogramowania. Badanie, które zostało tam przeprowadzone w dwa tysiące trzynastym roku, opierało się na skanowaniu mózgów różnych osób, wolontariuszy, którym mówiono, że za chwilę zostaną porażeni lekkim prądem i sprawdzano, jakie obszary mózgu reagują. I tak jak przewidywano, reagowała wyspa, skorupa oraz część płata ciemieniowego, czyli te części, które są odpowiedzialne za zagrożenie. I w bardzo podobny sposób te części mózgu reagowały przy informacji, że takim prądem zostanie porażona za chwilę bliższa im osoba, czy to z rodziny, czy, czy osoba powiedzmy ukochana. Jednakże w sytuacji, kiedy padała informacja, że prądem za chwilę będą rażone zupełnie obce osoby, te reakcje bardzo spadały. Więc okazuje się, że ta empatia jest wbudowana, ale dla osób bliskich, a niekoniecznie obcych. Jednakże twój program pokazuje zupełnie coś innego.
Jak najbardziej. Program pokazuje, że potrafimy reagować, że jesteśmy empatyczni, że zwracamy uwagę. Oczywiście nasze eksperymenty są dość mocno przerysowane, bo pijany kierowca bardzo też zwracał na siebie uwagę, więc tutaj na te reakcje nie czekaliśmy długo.
Ale no były też osoby, które nie reagowały, mijały bez słowa, albo w przypadku omdleń, bo też takie zdjęcia już mam za sobą, też były osoby, które odchodziły, ale mimo wszystko nie czekaliśmy długo na żadną reakcję i to pokazuje coś odwrotnego niż ten eksperyment przytoczony. Natomiast to jest właśnie pytanie, czy możemy to też porównywać z tym eksperymentem, bo tutaj mówiliśmy o rażeniu prądem kogoś bliskiego, ale w moim programie te osoby nie krzywdziły, tylko pomagały. Więc to też, to też była inna sytuacja, gdzie no jest ta osoba obca, ale w przypadku pijanego kierowcy chodzi o to, aby uratować go przed tym, żeby nie wsiadł do samochodu, e, lub uratować innych, żeby właśnie taka osoba po ulicach pod wpływem alkoholu nie jeździła.
Więc program też jest tak, w takiej kontrze do takiego podejścia dotyczącego znieczulicy. W dwa tysiące piętnastym roku w magazynie Wprost został opublikowany taki artykuł, że znieczulica właśnie choroba społeczna dwudziestego pierwszego wieku. Ona była oparta na badaniach doktora Huberta Sommera z Uniwersytetu Rzeszowskiego, które wykazały, że prawie siedemdziesiąt procent respondentów uważa znieczulicę za powszechną i traktuje jako normę społeczną.
To jest prawda, bo mamy taki mit, że społeczeństwo jest nieczułe. To już też Dorota Masłowska zatytułowała tak swoją płytę Społeczeństwo jest niemiłe. Ale czy to jest prawda, to nie wiem. Wydaje mi się, że bardziej, że to jest taki mit, który mamy. Wiadomo, że w obecnych czasach bardziej jesteśmy nastawieni na indywidualność i na rozwój samego siebie. Jesteśmy społeczeństwem mocno przeterapeutyzowanym. Zdajemy sobie sprawę coraz bardziej ze wszystkiego, z tego, jak, jak funkcjonuje nasz umysł, nasz organizm. Wszystko jesteśmy w stanie wytłumaczyć, a trochę brakuje nam spojrzenia na innych i tej wspólnoty. Natomiast wbrew temu ten program pokazuje, że jednak mamy empatię, albo może też to, że bardzo jej potrzebujemy. Może to jest tak, że żyjemy w takich czasach, gdzie bardzo potrzebujemy tych innych ludzi, bardzo potrzebujemy tej wspólnoty i też no, niezwykłe było to, jak w przypadku programu o omdleniach osoby zaczęły ze sobą współpracować. Obcy ludzie zbierali się w grupę, żeby uratować naszego kolegę statystę, który, który mdlał na dworcu centralnym. Więc to jest program nierozrywkowy, ale pokazujący pewną prawdę o społeczeństwie, uczący też to, to społeczeństwo i pokazujący, mówiący dobrze o ludziach. Coś, coś dobrego. Ja nikogo nie krytykuję też z ekspertami, kiedy rozmawiamy o danych przypadkach i, i omawiamy to, w jaki sposób reagujemy w, na dane zagadnienie. Nigdy nie oceniamy tych osób. To jest ogromny szacunek, że w ogóle ktokolwiek odważył się pomóc. My rozmawiamy tylko o tym, jak pomagać, żeby to było bezpieczne, żeby to było lepsze, żeby zwracać uwagę na innych, żeby być empatycznym, uważnym Ale no po realizacji już większości odcinków ja mam bardzo dobre zdanie o nas jako o społeczeństwie.
Są takie badania przeprowadzone w Wielkiej Brytanii, znowu się podeprę właśnie informacjami, z dwa tysiące dziewiętnastego roku, gdzie naukowcy przeanalizowali ponad dwieście nagrań z kamer z monitoringu z Wielkiej Brytanii, Holandii i R P A. I okazuje się, że właśnie interwencje były normą, że w ponad dziewięćdziesięciu procentach konfliktów, czy właśnie takich sytuacji społecznych, które przedstawiasz w programie, przynajmniej jeden świadek interweniował. I to jednak pokazuje, że ta idea zjawiska rozproszonej odpowiedzialności, gdy jest wielu świadków, zakładamy, że ktoś inny zareaguje, niekoniecznie ma zawsze zastosowanie.
To prawda, nie ma, nie ma zawsze zastosowania, bo myślę, że tutaj też istnieje taki mechanizm odwrotny, czyli wspólnego działania. Czyli ja w przypadku pijanego kierowcy była taka sytuacja, ja zabieram mu kluczyki, wy zadzwońcie po policję. Ludzie zbierali się we wspólnoty, żeby, żeby działać i to też pokazuje, że no, mamy bardzo dużo w sobie też tej empatii. Już też badania pokazują, że te zachowania empatyczne wykazują już trzyletnie dzieci, co oznacza, że empatia to jest coś, co każdy z nas ma w sobie i coś, co naprawdę jest chyba w nas czymś najpiękniejszym.
Z tego, co widziałem i udało mi się poznać na, na temat twojego programu, to też generalnie jest to aspekt zachęcania do, do działania, takiego odblokowywania naszych, no nie wiem, na przykład obaw przed jakimiś kłopotami, że osoba na przykład właśnie z pijanym kierowcą, że będzie agresywny, że pokazujesz i zachęcasz, że można zadziałać i możemy mm, mieć taką większą współodpowiedzialność za to, jak nasz świat, otoczenie wygląda. Czy ktoś przeżyje i dojdzie do domu, tak jak na dworcu.
Jak najbardziej, jak najbardziej na to zwracamy uwagę, ale też rozmawiamy z ekspertami o odwadze, ale ta odwaga nie zawsze musi być rozumiana jako jakaś walka. W przypadku pijanego kierowcy oczywiście część osób zdecydowała się go zatrzymać, zabrać kluczyki do samochodu i taki był plan na tę pomoc. Natomiast też były osoby, które reagowały dzwoniąc do policji. Pani dzwoniła do męża, żeby zapytać go, co ma zrobić w tej sytuacji. Zrobiła zdjęcie tablicy rejestracyjnej, chciała to zgłosić do służby, do służb. Więc ludzie wybierali to, co jest dla nich bezpieczne i też z ekspertami nie dajemy e, takich rozwiązań, kluczy, że jak widzimy pijanego kierowcę, to trzeba do niego podejść i zabrać mu kluczyki, bo tak naprawdę nie wiadomo, kim ta osoba jest. Czy ta osoba nie ma na przykład noża, czy nie, nie zagraża nam, więc absolutnie tutaj nie namawiamy do tej walki, ale namawiamy do tego, żeby wziąć kilka głębokich oddechów, zastanowić się, czy ta sytuacja jest dla nas bezpieczna i wybrać rozwiązanie i sposób tej interwencji tak, aby nie zaszkodzić samemu siebie. Nikt nie musi walczyć, ale warto zauważyć, jeśli są jakieś negatywne zjawiska.
I warto wspomnieć, że policja faktycznie przyjechała na miejsce.
Policja faktycznie przyjechała na miejsce, ktoś ją wezwał i Nawet nie udało nam się tej osoby namierzyć, która wezwała, wezwała patrol policji. I to też pokazuje, że ludzie mają dużą odwagę, żeby reagować i wcale nie trzeba było szarpać się z tym kierowcą, ale po prostu zareagować, bo być może dzięki temu uratujemy czyjeś życie lub zdrowie, bo też w każdym programie przedstawiam sylwetkę pewnego bohatera, który albo ucierpiał z tego powodu, że nie otrzymał pomocy, albo sam tej pomocy udzielił, albo jego życie pod wpływem tej jednej chwili zmieniło się na lata. W pierwszym odcinku o pijanym kierowcy jest historia dwunastoletniej dziewczynki, która wsiadła do samochodu z pijanym kierowcą. Był wypadek, ta kobieta ma teraz czterdzieści lat, jest głęboko niepełnosprawna i tak naprawdę jeden moment zaważył na całym życiu całej rodziny, bo rodzina musi się nią opiekować każdego dnia, każdego dnia karmić, każdego dnia przewijać. Więc to też pokazuje, że często zastanawiamy się, czy pomóc, czy nie pomóc, czy cokolwiek zrobić, czy wezwać służby, czy przejść obojętnie. A gdyby wtedy, te dwadzieścia osiem lat temu, ktoś wezwał policję albo podszedł do tego człowieka i powiedział: słuchaj, piłeś alkohol, nie wsiadaj do samochodu, ta kobieta dzisiaj by żyła normalnie, tak jak każdy z nas, a ta rodzina nie miałaby tylu obowiązków każdego dnia. Wystarczył jeden telefon do policji. No też z ekspertami rozmawiamy o tym, co zrobić w takiej sytuacji, bo wiadomo, że kiedy to jest osoba obca, możemy wezwać policję, nie wahamy się. Natomiast co zrobić w sytuacji rodzinnego spotkania, kiedy ktoś z najbliższych pije alkohol, a potem chce wsiąść do samochodu? Jak rozmawiać, jak zwracać uwagę też, jak zwracać uwagę, kiedy zauważymy, że ktoś z naszych bliskich no jednak już ma problem z alkoholem i gdzie szukać pomocy, w jaki sposób rozmawiać z tą osobą, żeby sama dokonała jakiejś autorefleksji, oddała się w ręce specjalistów, dała sobie pomóc. Więc ten eksperyment, który jest w nazwie, nie oznacza tylko eksperymentów, tych prowokacji, które robimy na ulicach Warszawy, ale przede wszystkim jest to taki eksperyment, w którym sprawdzamy, kim my jesteśmy jako społeczeństwo, jakimi my jesteśmy ludźmi.
Myślę, że twój program, taki jest mój odbiór, zmienia trochę rolę albo dokłada nową warstwę roli, roli mediów i telewizji. Nie tyle co pokazujemy, zachęcamy do społecznych działań, do brania właśnie tej odpowiedzialności, bo na przykład sytuacje związane tutaj z pijanym kierowcą, a coraz więcej właśnie media pokazują tych negatywnych przypadków zachowań na drodze, śmierci przy, przy wyścigach samochodowych i tak dalej. To zaczyna nas uwrażliwiać i zaczynamy brać pod uwagę, że kiedy ktoś właśnie wsiądzie na tej marszałkowskiej pijany i twierdzi, że blisko ma, może przejechać naszego bliskiego i spowodować kolejną jakby tragedię i zaczynamy czuć się częścią społeczeństwa Był taki, jest chyba dalej, żyje w dalszym ciągu, taki biolog Bruce Lipton, który przyrównał społeczeństwo do organizmu człowieka. Tak jak miliardy komórek tworzą nasz jeden organizm, tak miliardy ludzi tworzą jeden organizm nazwany ludzkością. Jeżeli komórki w organizmie nam chorują, no to choruje organizm. Jeżeli ludzie po prostu nie czują się związani z tym społeczeństwem, z resztą tego organizmu ludzkości, to również ludzkość ma problemy. I teraz twój program pokazuje właściwe, znaczy właściwe, zachęca.
Ten organizm ma momenty naprawcze.
Tak, i że, że oderwane teoretycznie od siebie części stanowią tak naprawdę jedną wielką generalnie całość.
To prawda, też wydaje mi się, że ten program obala pewne mity, właśnie takie: wypiłem mało, mogę pojechać, mam blisko, więc przecież nikomu nic się nie stanie. Te osoby, które reagowały, nie zastanawiały się nad tym, czy to jest blisko, czy to jest daleko, czy ta osoba wypiła dużo, czy mało. Po prostu nie pozwalały zrobić tej osobie i sobie samemu krzywdy, i krzywdy innym, bo w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku na polskich drogach z winy kierowców pod wpływem alkoholu zginęło sto pięćdziesiąt jeden osób, ale w większości te ofiary to byli sami kierowcy. I też to jest bardzo ważne, żeby w kontekście alkoholu i, i prowadzenia samochodu mówić o tym, że to nie jest tak, że ty wsiadasz pod wpływem alkoholu do samochodu i zagrażasz innym. Ty zagrażasz sobie. Zdaj sobie z tego sprawę, że to może być koniec twojego życia. I oczywiście jest taki mit, albo nie wiem, tak, tak mi się wydaje, że raczej ludzie mówią, no ale sam jest sobie winien, ale może jak każdy z nas pomyśli sobie, co by zrobił, gdyby znalazł się w tej sytuacji, to, to wtedy daje więcej do myślenia niż, niż te wszystkie statystyki, niż to, że mamy bardzo mocne kary, jeśli chodzi o, o przestępstwa drogowe pod wpływem alkoholu. Więc ta kwestia edukacji jest bardzo ważna w tym programie. To, żeby uczyć, pokazywać na, na odpowiednich przykładach. Też dużym może zaskoczeniem będzie odcinek o żebraniu. Co zrobić, kiedy ktoś do nas przychodzi i prosi nas o pieniądze na jedzenie, na bilet, czy te pieniądze dawać i czy tutaj ta empatia nie działa w drugą stronę, bo bardzo często podchodzimy do takiej, kiedy taka osoba do nas podchodzi, dajemy pieniądze i czujemy się z tym dobrze i, i uważamy, że zrobiliśmy coś dobrego, ale tam przedstawię Państwu historię bohatera, który znalazł sobie z żebrania sposób na fajny zarobek na narkotyki. I tak naprawdę zbierał pieniądze z czystego wyrachowania, natomiast ludzie, dając mu te pieniądze, czuli, że robią coś dobrego, a nie wiedzieli, że pogarszają jego stan, bo on coraz bardziej uzależnia się od narkotyków i alkoholu.
Czyli też wnioskiem z twoich programów jest takie zachęcanie do tego, żeby, a może inaczej, pokaz- mieć otwarte oczy i też mieć świadomość, że dzięki swojej wiedzy, czy otwartości, czy właśnie oglądając taki program, będąc potem w takiej sytuacji, wysłuchując ekspertów, widząc, jak inni ludzie zareagowali, możemy sami zareagować i komuś uratować życie.
Mieć otwarte oczy. Jak najbardziej, bo nie jest to program o konkretnych osobach, które zareagowały. Jest to program o nas wszystkich, o każdym z nas. Każdy z nas może znaleźć się w tej sytuacji, każdy z nas może być i tą osobą, która zareagowała, i też tą osobą, która podlegała tej reakcji, jak no, w przypadku odcinka o utracie przytomności. Każdy z nas może mieć taką sytuację w życiu, że jego życie będzie zależne od pomocy innych. To jest też fajne do, do przemyślenia, że jeśli ja nie potrafię udzielać pierwszej pomocy, to mogę założyć, że jeśli ja jej będę potrzebował, to ktoś inny też nie będzie wiedział, jak to zrobić. Więc fajnie jest dowiedzieć się, w jaki sposób pomóc i co zrobić, aby też no, coraz więcej ludzi w społeczeństwie wiedziało, jak reagować dobrze, bo no, tak naprawdę to jest troska o innych, ale też troska o samego siebie.
No właśnie, w styczniu tego roku publikowano badanie. Jest to taka analiza danych z Europejskiego Rejestru Zatrzymania Krążenia, która została przeprowadzona w Polsce i okazuje się, że w sytuacjach, kiedy osoby decydowały się na wykorzystanie automatycznych defibrylatorów zewnętrznych, które były prowadzone pod kierunkiem dyspozytora, skuteczność pomocy z dwudziestu dwóch procent wzrosła aż do trzydziestu procent, więc to jest bardzo dużo. I okazuje się, że kiedy podejmujemy właśnie akcję resuscytacji, sens przyjazdu karetki, czyli momentu, kiedy osoba trafia do szpitala, a niestety nie jest wzywany koroner, wzrasta z dwudziestu sześciu procent do siedemdziesięciu czterech procent, czyli mamy realny wpływ na to, w jaki sposób możemy uratować drugiego człowieka.
To prawda, na to też zwracają uwagę badania Europejskiej Rady Resuscytacji z dwa tysiące dwunastego roku, gdzie Rada stwierdziła, że gdybyśmy potrafili udzielać pierwszej pomocy przy nagłym zatrzymaniu krążenia, to nawet sto tysięcy osób rocznie mogłoby żyć. Tylko od tego, czy my potrafimy udzielać pierwszej pomocy, no to jest całkiem spore miasteczko, sto tysięcy osób. E, więc warto wiedzieć, w jaki sposób pomagać. E, oczywiście w polskich przepisach mm, samo udzielenie pierwszej pomocy to już jest wezwanie służb. Natomiast jak rozmawiałem w studiu z, z panią ratowniczką, no ona powiedziała wprost, ja w swojej karierze nie miałam przypadku takiego, że ktoś przeżył po samym wezwaniu służb.
Jakby tutaj liczy się ta reakcja i, i ona jest konieczna, żeby kogoś uratować, bo każdy z nas może znaleźć się w takiej samej sytuacji, bo to też nie chodzi o to, że jak ja nie pomogę, to, to pomoże ktoś inny, ale co będzie, kiedy ja będę tej, tej pomocy potrzebował.
Zwłaszcza, że trzeba pamiętać, że usta, usta, oddech nie jest wymagany w masaż serca już.
Nie jest wymagany. Właśnie to też jest program, który obala mity, bo często wydaje nam się, że musimy robić oddychanie usta-usta, ale boimy się zarazić jakąś chorobą, albo w przypadku jakiegoś wypadku osoba jest zakrwawiona, albo no jest po prostu brudna. Nie musimy tego robić. Wystarczą same uciśnięcia klatki piersiowej i to też jak najbardziej tej osobie pomoże. Ważne jest tylko to, aby zachować zimną krew, aby sprawdzić, czy ta osoba oddycha, czy nie oddycha, bo no jeśli oddycha, to, to faktycznie możemy zaszkodzić takiej osobie. Natomiast wystarczy kilka wdechów, wystarczy zachować zimną krew i dzięki temu ktoś może mm, żyć po prostu.
Czy uważasz, że na przykład twój program może stanowić element do większych kampanii, które organizują lokalne samorządy dotyczące właśnie edukowania z zakresu pierwszej pomocy, edukowania, gdzie znaleźć właśnie te zewnętrzne defibrylatory? W Warszawie jest trzysta siedemdziesiąt, z czego ponad pięćdziesiąt na różnych stacjach metra, ale gdzie znaleźć te informacje, już nie każdy potencjalnie wie. Czy właśnie, czy też stworzyć jakby, tworzyć specjalne kanały komunikacji w różnych sytuacjach, typu właśnie no, żebractwo i tak dalej.
Jeśli by tak było, to e, oczywiście bym e, skakał ze szczęścia. <laughs> Natomiast e, myślę sobie, że jeśli chociażby jedna osoba e, po takim programie zastanowi się nad tym, e, w jaki sposób pomaga i, i, i czy może to robić lepiej, mądrzej, e, bardziej z troską o inne osoby, to to już będzie mój osobisty sukces i to już będę się z tego, z tego bardzo cieszył, bo jest to dla mnie niezwykle ważne, żebyśmy właśnie potrafili reagować, żebyśmy zauważali innych, żebyśmy byli jako wspólnota, a nie jako zbiór jednostek.
Więc przez następne dwanaście tygodni, tak, bo już jesteśmy po emisji pierwszego odcinka, będziemy się spotykać z różnymi wyzwaniami.
Tak.
Powiedz, co nas potencjalnie czeka i zachęć do śledzenia emisji, kiedy, kiedy się pojawia na antenie kolejny odcinek.
Odcinki pojawiają się w każdy piątek o dwudziestej pierwszej, powtórka w niedzielę o piętnastej dwadzieścia. Tych scenariuszy odcinków jest trzynaście, trzynaście różnych sytuacji, trzynaście różnych zagadnień społecznych. Może nie będę mówił o wszystkich, bo też może będzie trochę zaskoczeń. Natomiast na pewno poruszymy kwestię bezdomności osób młodych, kwestię żebractwa, czy też kwestię pierwszej pomocy. A co więcej, to już zapraszam na antenę T V P trzy Warszawa w każdy piątek dwudziesta pierwsza.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Serdeczne dzięki.